Cześć dzieciaki, witajcie na kanale MegaDyskont, a dzisiaj witam Was razem z Hot Wheels. Na kolejny kalendarz adwentowy, który otworzę na moim kanale, tym razem znowu w klimacie dla chłopców, ale oczywiście w klimacie świątecznym. Ale oczywiście dziewczynki, jeśli jesteście tutaj ze mną, to zostańcie, bo być może też Wam się spodoba. Ja osobiście pojazdy uwielbiam, więc im więcej tutaj będzie motoryzacyjnych akcesoriów, tym lepiej. Także koniecznie zostawcie kciuka w górę i bądźcie koniecznie na dzisiejszym odcinku. Z tych kalendarzy otwiera się w podobny sposób, jednak ten otwiera się do góry. I jest odwrotnie. Uwaga, uwaga, taram, taram, taram. Zobaczcie, jaki wielki tor, słuchajcie, tutaj mamy. Klimat taki bardziej ciasteczkowy, piernikowy, tutaj troszeczkę jakichś bałwanków. Także jestem mega ciekawa, co skrywa się w środku. Jeśli Wy też, to zaczynamy! No to rozpoczynamy. Znalazłam tutaj jedyneczkę i sobie będę pomagała moją pensetką. O nie, coś mi się tutaj źle otworzyło i podarło. Ale widzę, że dbamy o środowisko, słuchajcie, bo w środku nie ma plastiku, tylko jest taka jakby kartonowa tekturka i mamy pierwszy fioletowy pojazd Hot Wheels. O nie, no chodź tu do mnie, ale super wygląda, naprawdę świetna, szybka fura. Czas na dwójeczkę i coś nam się już tutaj wyłania. Jedyny plus, znaczy nie jedyny, no duży plus tego, że po prostu dużo łatwiej się wyciąga te zabawki ze środka i nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Czy to jest jakaś, słuchajcie, część, którą będziemy gdzieś mocować. Nie wiem, ale jest świetne logo Hot Wheelsa, także okaże się później. To jest tutaj takie malutkie okienko i znowu widzę coś zielonego. Taram, taram! O, tym razem mamy wielką oponę ze śnieżką Happy Holidays. Rzeczka jest dosyć duża, więc może czeka na nas kolejny pojazd i chyba się nie myliłam. I znowu fioletowy z numerkiem 03. To kolejny piękny bolid. To czas na piąteczkę tutaj przy samej choineczce. Uwaga, uwaga, właściwie to na jej czubku. Wow, co my tutaj mamy? Ale świetne! Czy to jest jakiś słup, słuchajcie? Nie mam pojęcia, chyba coś na tor. Także za chwileczkę zobaczymy, do czego to służy. Piąteczka na samym dole i kolejny pojazd. Ula la la la. No, powiem Wam, że piękne, realistyczne wykonanie naprawdę świetnych sportowych aut, więc jeśli je kolekcjonujecie, to na pewno muszą zagościć u Was w pokoju. Siódemeczka jest mega duża i naprawdę nie wiem, co tam jest.
Wow, tutaj jest jakaś chyba rampa, słuchajcie, z której te auta mogą wyskakiwać. Ceneczka, taram, taram, i tu jest troszkę mniejsza niespodzianka, więc co my tutaj mamy? O, zobaczcie, słodki reniferek, jak na zimę i święta przystało. No i dziewiąteczka, troszeczkę jednak większa. Ja cię, kolejny, tym razem srebrny. Dziewiątka tutaj na samym rogu i mamy chyba sanie. Wow, zobaczcie, z napisem Hot Wheels. Jedenastka prawie że na samym środeczku. O, kolejna furka, tym razem czarno-zielona z napisem Formuła. Dwunastka też jest dosyć duża, więc może kolejny pojazd. O jacie, co to? Kolejne sanie, ale tym razem one będą naprawdę jeździły. Czas na trzynastkę. Mam nadzieję, że nie pechowa. Chyba nie, słuchajcie. Kolejna świetna niespodzianka. Tym razem też jest to chyba jakaś rampa albo jakiś dodatkowy element do jakiegoś pojazdu. Także myślę, że jak otworzymy kolejne, to na pewno się wyjaśni. Czternastka nieco mniejsza. Taram, taram, taram. O nie, ja nie widzę. Wy już widzicie, ja jeszcze nie widzę, bo jest dosyć schowana. A, już wiem, co to jest. To jest, słuchajcie, taka blokada przejazdu. Workshop parking only, czyli mogą parkować tylko jakieś służby. Piętnastka to nieco większa skrytka i kolejny pojazd. Jakże mogło być inaczej, przecież jest to kalendarz adwentowy Hot Wheelsów. Tym razem świetny, taki błękitny, wygląda bardzo sportowo. I szesnastka to jakaś kolejna blokada, czyżby? Uwaga, uwaga, bo nie widzę. Jakiś kolejny element, którego pochodzenie nie do końca wiem, ale i znam, ale myślę, że to się za chwileczkę okaże. Teraz siedemnastka, troszkę tajemnicze te niektóre akcesoria, naprawdę nie wiem, jakiej one będą spełniały funkcję, to się pewnie okaże na końcu, ale tutaj wiem, co to jest. To jest przepiękny pierniczek świąteczny. To teraz 18 i kolejny pojazd, taram, taram, tym razem szaro-czerwony, mega sportowy. O, jaki duży, słuchajcie, wygląda naprawdę świetnie i ma tutaj numerek 5. 19 mamy od razu tutaj obok i kolejny dodatek chyba do sań, z tego co kojarzę. Tak mi się tutaj wydaje, że to są takie narty albo szyny pod spodem. 20 to taka malutka skrytka i zaraz zobaczymy, co się tutaj skrywa. Ulala, piękny bałwanek. No i 21, czyli oczko. O jacie, ale super fura. Jaka fajna, słuchajcie, czarna z takimi płomykami. W sumie trochę ma też różowego, więc może być to takie babskie, super szybkie auto. Także mega mi się podoba. Zbliżamy się powolutku do końca. Zostało nam jeszcze, słuchajcie, 3 miejsca do odwiedzenia i tutaj czeka na nas piękny, zieloniutki prezencik i zaraz zobaczymy, czy on się otwiera.
Chyba nie. Czy się otwiera, czy się nie otwiera? Chyba nie, słuchajcie. Czyli to jest taka imitacja prezentu, ale wygląda naprawdę fajnie. Ostatnia skrytka przed nami. O nie, tutaj dwa okienka mi się jednocześnie otworzyły, ale to nie szkodzi. I mamy super zieloną choineczkę. Ostatnia skrytka numer 24. To ostatni pojazd do naszej świetnej kolekcji. Tym razem taka fajna struktura, jakby takiej plasteliny, słuchajcie, albo modeliny, taki bardzo przyjemny materiał w dotyku i jest to kolejne super szybkie auto. Zobaczcie, jaką kolekcję super szybkich aut udało nam się zebrać. Mamy tutaj oczywiście specjalny tor, po którym oni mogą trenować, parkować i jeździć. Świetnie się tutaj poruszają nawet same, także powiem Wam szczerze, że kolekcja jest mega fajna i naprawdę musicie ją mieć. Oprócz pojazdów była jeszcze cała masa świątecznych dodatków, które możecie sobie ustawić i z nich korzystać. Ja tylko Wam pokażę tą rampę, jak ona wygląda. Jeśli mogę Wam pokazać, to chociaż to Wam pokażę. Tadam! Widzieliście to, jak on świetnie skacze przez tą rampę. Możemy sobie oczywiście ustawić jeszcze jakieś przeszkody na drodze. To wszystko zależy tylko i wyłącznie od Was, w jaki sposób będziecie chcieli się tym zainspirować. Zestaw jest naprawdę cudowny. To już koniec przygody z cudownymi Hot Wheelsami. Poznaliśmy całą masę świetnych aut, ale ja mam chyba tylko jednego faworyta. Ten czarny pojazd z tymi różowymi płomieniami zdecydowanie pasuje do mnie. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, który Wam się podobał. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam i widzimy się jak zawsze w kolejnym odcinku. Pa, pa!